Vlad and Niki.
Chris, moja kolej. Tak, wygrałem. Jestem głodny. Ja też. Do dzieła. O! Nic? Ciężarówka z lodami. Tak. Tyle lodów. Wow, to niesamowite. Wow. Chris, chodźmy do środka. Tak. Wow. Super.
Aha.
Fajnie. Chcę tego, tamtego lub jakiegokolwiek. Chris, spójrz.
Aha.
Chcę gałkę wanilii. Pomogę.
Aha.
Mniam. Nałóżmy posypkę. Tak. O tak. Mam czekoladę.
Mam truskawkę.
Pycha.
Co?
A? Mamo? Mamo?
Aha, co robicie w mojej ciężarówce?
Chcieliśmy tylko zobaczyć, co jest w środku.
Żaden problem. Pokażę wam wszystko, co mam. To jest lodówka z kilkoma napojami.
Aha.
Tutaj mam trochę lodów i łyżki do nakładania. Chcesz spróbować sam? Do dzieła!
Tak.
Wybierz swoje lody.
Wybieram truskawkę. Mamusiu, co wolisz, czekoladę czy karmel?
Myślę, że czekoladę.
Okej.
I dodaj trochę orzechów, proszę. Och, to naprawdę fajne.
To dla ciebie, mamusiu.
Dziękuję. Podoba mi się to. Chcesz gofry?
Aha.
Okej. Zrobimy gofry.
Tak.
I wymieszaj. Dobra robota, Chris. Zróbmy to. I poczekaj chwilę.
Okej.
Okej. O.
Aha.
To dla ciebie.
Dziękuję. Ale pyszne.
Dziękuję. A, o, koktajl. Banan. I mleko. To dla was, moi kochani Niki.
Dziękujemy.
Ale pamiętajcie, nie jedzcie za dużo lodów.
Dziękujemy, mamusiu. Życzymy ci miłego dnia.
Moje, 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 moje,
moje. Strzelająca czekolada!
Moje, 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 moje.
To moja czekolada. Mam lepszy pomysł. Zróbmy wyzwanie ze strzelającą czekoladą.
Tak! Strzelaj, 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 strzelaj! Wow, strzelający motyl! Bardzo relaksujące.
Wow, motyle! 3, 2, 1, otwieramy! Wow, to strzelający pies! Super!
Moja kolej. Wow, moje nowe zwierzątko.
Kolejna runda.
To dla ciebie, a to dla ciebie.
Ja pierwszy. O, wow.
Super.
Prawdziwe puzzle. Tadam! Moje puzzle są większe. Gotowi do startu, start! Wow, to myszka Miki!
Tadam! Tak! Upsi. 1, 2, 3.
Wow, to strzelające winogrona!
Wow!
U, tak. Kolejna runda.
Nie!
Juhu! Otwórz to!
Among Us!
Tu też Among Us!
Super! O!
<laughs> Chodź tu, Niki. 3, 2, 1, otwieramy! Wow, to strzelający jednorożec! Strzelajmy! Super! Tak!
Co? Nie, nie, nie!
Huh. Kolejna runda. Lody.
Lody, tak! Pycha!
Kolejna runda.
Wow! To strzelająca babeczka!
Wow!
Wspaniale!
Wow, to jest prawdziwa babeczka. Pycha.
Otwórzmy je!
Tak. O, to mały Chris.
Gotowi do startu, start! Wow!
Wow. <laughs> A! Gdzie jest czekolada?
Nie wiem, zapytajmy mamę.
Chodźmy do niej. Wow.
Wow!
Mamo, czy możemy zagrać strzelającą czekoladą?
Tak, oczywiście.
Wow!
Pycha.
O, ładne! Zrobiliście dobrą robotę. Włóżcie je do lodówki. Świetna robota.
Juhu!
Okej, jedno jest już gotowe, drugie też.
Ah. Wow! Pycha!